No hej, witam ponownie. Słuchajcie, moi kochani, chciałabym kilka słów rzec na temat guru i wyznawców. Mówiłam na ten temat już niejednokrotnie, w każdym razie, może nie mówiłam, pisałam, ponieważ obserwuję różne grupy ludzi, którzy zajmują się duchowością, którzy zajmują się poszukiwaniem odpowiedzi na swoje pytania, no i też tym samym uczestniczą w jakimś zbiorowym, tematycznym ugrupowaniu, szukając tychże odpowiedzi. I taki wzorzec, wiecie, panuje, że niechcący albo chcący, nie wiem, bo jeśli ktoś czyni to świadomie, to fajnie, niech się dobrze bawi, ale tworzy, chce czy nie chce, wchodzi w rolę wyznawcy. A co się dzieje z człowiekiem, który zaczyna wyznawać drugiego człowieka? No to wiecie, to zaczyna się powtarzać i zamienia się system na system, tak? Czyli rezygnujesz z jakiegoś przybytku, bo, bo, bo fuj, bo to jest złe, niedobre, po czym wchodzisz w inny system, dokładnie tak samo działający, a uznajesz to nagle, że to jest dobre. Wiecie, ja już troszeczkę przeżyłam, yy, dostałam nieraz yy, i po twarzy, i, i po pupie. Yy, w związku z tym w, jestem bardziej taka ostrożna wchodzenie w relacji, w relacje z ludźmi, ale nie dlatego, że się ich boję, tylko dlatego, żeby nie dać im szansy zboczenia z właściwej drogi. O co tu chodzi? No bo jeśli widzę, że ktoś trzyma w ręku nóż, no to zrobię wszystko, żeby nie zadźgał mnie, tak? A nie czekam i nie patrzę, aż on we, w moją stronę tym nożem rzuci. To taki odruch, instynkt samozachowawczy powinien być. Wiecie co, systemy takie, że ktoś się stawia ponad ludzi, mimo że mówi ponad innych, tak? Mimo że mówi o świetle, o Bogu, o aniołach, o, o dobru, o energii, o przepływie. To, że on mówi, to jeszcze nie czyni go dobrym, ani nie czyni go energią, ani nie czyni tego, że on jest w przepływie. Trzeba to rozumieć. Natomiast ty, oddając siebie jemu pod władzę, swoją wolę, łącząc się niejako z tym, co on myśli, co uważa, co już zwalnia ciebie z myślenia, niech zadzwoni ci dzwoneczek w głowie. Ty masz swoje imię, swoją moc. Ty możesz podejrzeć narzędzia, ty musisz sam przećwiczyć te narzędzia, sama przećwiczyć. Nie da się nikogo zbawić i zanieść do, do Boga na rękach. To jest y, praca samodzielna y, każdego dnia, nie zapominając się przy tym bawić. Pamiętajcie, że duchowość to nie jest martyrologia uprawiania męczeństwa na wzór nie powiem kogo, Bo to nie jest tędy droga. Duchowość ma być wesoła, ma być przyjemna, lekka, w przepływie, a nie w stękaniu, jęczeniu, unikaniu życia <clears throat> albo w oczekiwaniu tego, że ktoś ma tobie coś dać. Ty już wszystko masz. Fajnie, że jesteś wśród ludzi. Jeśli jesteś wśród ludzi, to szukaj tam zabawy, a nie tego, żeby ktoś ci mówił, jaka masz być, jak masz myśleć, w którą stronę patrzeć. To jest, no niestety to już jest nagabywanie i um, odbieranie tobie doświadczeń. Być może dla wygody sam z tego rezygnujesz y, i, i nie chcesz y, poszukiwać, tylko musisz mieć wtedy świadomość, że próbujesz być kopiarką, to po pierwsze, czyli robić coś dokładnie tak samo, jak ktoś inny robił, co już zabija w tobie indywidualność, co już zabija w tobie różnorodność, która jest tak pożądana dla Boga. Przecież nie na darmo On wszystkich stworzył innych i różnych, po to, żeby się nagle wszyscy ujednolicali. No przecież każdy ma swój bagaż i broni możliwości, energii, tej nici niepowtarzalności, która tworzy odcisk linii papilarnych niepowtarzalnych. Po to to jest. Więc nie zatracaj siebie dla drugiego człowieka, tylko dlatego, że on fajnie mówi, że on w takich bólach i cierpieniach przechodzi przez duchowość. To jest jego wybór. Ale nie przejmuj jego nawyków. Jeśli guru coś ci daje za darmo, ale za chwilę ci to wypomina, bo, bo dał ci za darmo, a teraz ty, ty musisz coś kupić, albo powinieneś kupić, żyj w poczuciu winy, albo y, robisz coś źle robisz i, i no nie spełniasz jego oczekiwań, no bo on jest tobą rozczarowany. Niech zapali ci się żaróweczka, tak? Y, nikt nie musi ci nic dawać, nigdzie nie musisz być, a jeśli spotykasz się z ludźmi, to dlatego, żeby się pobawić. Do duchowości i do Boga idzie się samemu na boso, w intymnym kontakcie z tą duchową jednostką. Natomiast życzę Wam wszystkim, żebyście mieli z kim się pobawić, bo grupowanie się ludzi to powinno szerzyć przede wszystkim lubienie się. Takie od serca, lubienie, nie krytykowanie, nie negowanie. Nie da się wszystkich lubić. Można ich akceptować, tolerować. Nie zawsze się trafi na podobną energię i na podobny, na podobną formę przekazu, wyrazu, wyrażania się. Zawsze może istnieć coś w drugim człowieku, co będzie w nas taką, taki niepokój wprowadzało. Nikt nie musi ciebie, nie będzie cię zmuszał do tego, żebyś miał kontakt z tym człowiekiem. Ale poszukuj podobnych do siebie, takich, w których, przy których może, możesz być sobą, nie musisz nikogo udawać. I teraz i wchodząc w grupę uduchowionych osób, które bardzo rzetelnie stworzą twój profil i tego, jak powinnaś, powinieneś, jaki powinieneś być, jak widzieć, patrzeć, rozumieć, to wiecie, To niech się zapali ta żaróweczka. Każdy jest jaki jest i nikt nie może mu tego odebrać. Druga osoba nie musi akceptować tego, jak ja mówię, czy, czy to jest przyswajalne, czy to e, słowo perswazji e, trafia do niego, czy nie trafia. Nikt nie jest zobowiązany do tego, żeby mnie lubić, e, natomiast ma mi nie przeszkadzać. Jeśli ja nie potrafię drugiego lubić, to po prostu mu nie przeszkadzam. Niech sobie robi z sobą, ze swoim życiem to, co uzna za godne jego aktu życia, czy jak to górnolotnie można by nazwać. Natomiast nie stawajcie się wyznawcami dla, dla nikogo, kto możecie go szanować, traktować z szacunkiem, tak, za jego ciężką pracę, za możliwości, za potencjał, który, z którym rezonuje w tym świecie, ale to nadal nie czyni go lepszym od ciebie. On po prostu jest inny i coś zrobił. W związku z tym też zrób w swój dla siebie niepowtarzalny sposób. Dlatego jak ci ktoś coś daje, a później uprawia gorzkie żale, że ty wzię, wzięłaś, wziąłeś, a teraz powinnaś zapłacić, a nie płacisz, albo ilość kursów odbytych, a powinnaś, a nie powinieneś. Wiecie co? To nie jest dobre przewodnictwo. Naprawdę, to nie jest dobre przewodnictwo. Naprawdę pięć razy się zastanówcie, czy jesteście na pewno w dobrym gronie osób i czy na pewno powinniście brać w tym udział. Żebyś za chwilę nie stał się żołnierzem na komendę padnij, powstań i za chwilę będziesz miał zmienione imię, bo twoje duchowe brzmi inaczej, albo obozowy numerek, albo będziesz musiał być anonimowy, bo tylko guru ma prawo do, do wysławiania się i orzekania swojego zdania. Nie daj się zniewolić na własną prośbę, bo mistrzem manipulacji jest ten, który z drugiego czyni niewolnika, mówiąc mu, że jest wolny. A niewolnik, który nie wie, że jest niewolnikiem, to jest najgorsza możliwość niewolnictwa, jaka istnieje. Dlatego guru nie. Sam siebie ustaw w pozycji guru dla siebie, sam bądź mistrzem dla samego siebie, dla własnych przekształceń i nie wyznawaj drugiego człowieka. Stwórz własną, własne pole doświadczeń, własne pole komunikacji ze swoimi siłami przewodnimi przez życie. Poszukuj, bądź Ekscytuj się tym, co znalazłeś. Możesz się z zaprzyjaźnionymi osobami podzielić, skonsultować. Posiadam takie osoby w swoim gronie. Natomiast na co dzień żyjemy, każdy dając się samodzielnie prowadzić, a spotykamy się po to, żeby się pośmiać, pobawić, poskakać przez ognisko, pochodzić na wodzie, polatać na miotle, napić się wódki. Wbrew temu, co inni twierdzą, że uduchowieni takich rzeczy nie robią. No Jezus pił wino. No co za Jezus? No co za Jezus? Słuchajcie, wszystko w umiarze, w umiarze, czas, miejsce, ilość, to jest podstawa, prawda? I nie czyńmy, nie określajmy zakresu, co jest duchowe, a co nie jest duchowe i co wypada, co nie wypada, bo sami zamykamy, zamykacie się wówczas w klatce z otwartymi drzwiami, sam, samoukaranie czynicie. Człowiek i duch są wolni. Możesz wybrać, a sam fakt, że możesz, nie oznacza, że wybierasz. Dlatego sam siebie ustaw w pozycji mistrza dla siebie i poszukuj w sobie takich rozwiązań i takich możliwości do radości i do ekscytowania się sobą, jakie tylko przyjdą ci do głowy. To się nazywa kreacja. Więc bądź kreatywny, nie bądź leniem duchowo-energetycznym i zacznij coś robić. I ciesz się przy tym. Miej radochę. To jest podstawa. Dobra, nie będę w kółko gadać tego samego. Pozdrawiam Was. Nie guru <laughs> i nie wyznawca. Cześć.